Mysz i lew. Dawno temu, w gorącym lesie, potężny lew odpoczywał w cieniu wielkiego drzewa. Nagle przebiegła obok niego malutka myszka. Była tak maleńka, że niemal zniknęła w wysokiej trawie. Lew jednym ruchem złapał ją swoją wielką łapą. Myszka trzęsła się ze strachu, ale lew spojrzał na nią i postanowił ją wypuścić. Była przecież taka mała i bezbronna. Kilka dni później w lesie wydarzyło się coś niespodziewanego. Lew wpadł w sidła. Grube liny oplatały jego ciało, a on nie mógł się ruszyć. Ryczał głośno, prosząc o pomoc. Usłyszała to ta sama myszka. Szybko pobiegła na ratunek. Dzięki swoim ostrym ząbkom przegryzła liny, a lew wkrótce był wolny. Z radością pobiegł do swojego lasu, wiedząc, że nawet najmniejszy przyjaciel może pomóc w największej potrzebie. Morał: dobro wraca, więc zawsze warto pomagać innym.